W walce wieczoru weźmie udział Paweł Róg, Mielczanin. Serdecznie zapraszam na drugą edycję Gali Boksu Zawodowego, magazyn Boxing Night.
Raw, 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 raw energy. Don't stop, go ahead, get it in. Jump, jump, knock, knock, let me in. Huff and puff and blow the house down. Raw, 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 raw energy. Don't stop, go ahead, get it in. Jump, jump, knock, knock, let me in. Huff and puff and blow the house down.
W walce wieczoru weźmie udział Paweł Róg, Mielczanin.
Raw, raw energy.
Widzimy się 5 października w Mielcu.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta około 20 tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.